Siemaneczko, w oddali widać piękny most kolejowy. Rzeczka płynie. Powiem, że długo nie padało, a tu wody dalej pełno. Nie wiem, czy jakiś zbiornik. Wózek jest. Szpadelek. Ze mną Marcin.
Cześć.
I bierzemy nasze barbarianki i lecimy do wody. Widzimy się w wodzie. Dobra. My już na miejscu. Piękny most. Pójdzie tu pochodzić. Wody nie ma aż tak strasznie. Ja mam takie piękne makuwy od Piotrka, od Rokiego. Dzięki Roki, na pewno się sprawdzą dzisiaj, bo woda nie będzie za ciepła. Dobra, do jakiegoś fanta. Dobra, pierwszy fant. Gadam, pierwszy fant trzeba nagrać. Taki jakiś kawał blaszyska wpadnął. Damy se na brzega. Szukamy. Gmeramy, co tu woda wymyła. Sprawdźmy. Kupa gruzu. Czy tam... O, tu coś mamy. Tu mamy przyłapanko. Próbujemy szuruburu. Nie da się. Dobra, ja mam szpadelek szpadelkiem. Dobra. Z tego co wiem, to to jest nakrętka. Wpadły jeszcze takie coś. Nie wiem, czy to będzie druga nakrętka. Takie coś w panierę. I to jest ta klamra taka budowlana. Potem se to wszystko opitolę, ale szpadelek się przydaje. Chyba padła pierwsza dziś śruba kolejowa. Marcin, tam już widziałem dwie. Damy do bazy. I coś mi tu uciekło przy podnoszeniu. O, mam to. Jakaś będzie też kawałek śruby do bazy. A to jakaś taka blaszka. Też rzucimy do bazy. I rzucamy dalej. O, magnes mi spadnął tak. Dobrze, że tu tak płytko, bo powiem szczerze, że rzeka całkiem nieźle fantów napłukała.
Teraz nie, teraz chrust, ale jak wiecie, u nas na południu była duża woda. Zresztą pokażę wam po brzegu. Nie wiem, czy widać, jak w tą stronę cała ta roślinność jest, że tak powiem, powalona. Czyli coś się tu działo. Znowu jakaś taka bryła magnetyczna. Wiecie co, muszę sobie drugą bazę zrobić. Albo jeszcze nie. Jeszcze rzucę do tamtej. No, że u mnie też woda była, tylko u mnie po prostu to jakoś tak. Znaczy ogólnie to my jesteśmy dzisiaj na takim moście kolejowym. To jest praktycznie, no zaraz tu granica z województwem opolskim, więc trochę drogi żeśmy przejechali. No ale to, o, patrzcie. Widzicie kształt? Stopeczka. Że tak powiem, o, już spadła do wody, ale widzę ją. Powiem, że miejsce przez nas przechodzone już dwa razy, znaczy przeze mnie i Marcina raz, ale ja tu byłem sam kiedyś, jak jeździłem sam. Teraz wolę jeździć we dwóch, no bo woda ma swoje, że tak powiem, niebezpieczeństwa, a we dwóch zawsze jakoś coś tam jest. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Coś metalowego. Wrzucimy sobie tam pod brzeg. Dobra, jak będzie coś fajnego, to się załączę znowu. Tu mam drugą bazę. Nie, to nie widać na razie, co to jest, ale powiem ci, powiem wam, że czekoladek jest ładnie. Czyli towaru będzie, a towaru napłukanego. Przeszłem na drugą stronę. Jak widać, te trzy blachy, tam jest trzecia jeszcze, leżą od ostatniego naszego razu, jak żeśmy tu byli. Czyli miejscówka mało, zresztą <laughs> mało. Daleko jest do samochodu przez to, a to jest ciężkie jak zaraza. Nie wiem, czy by trzeba było kątówkę pociąć to. Może jeszcze kiedyś to opanujemy, nie gadam, że nie. Kolejna baza czegoś z czegoś. Na pewno są wkręty, jak widać. Tu, tu jest na pewno stopeczka kompletna. No a reszta to się okaże, co to jest. Teraz wpadnął taki kawałek szyny wycięty. Taki Nie wiem ile, z trzy centymetry. Szyny musiały im nie pasować. Teraz patrzcie. Udało się płyteczkę wyjąć. Marcin już tam z dwiema, a mi akurat teraz pierwsza. O, będzie co dźwigać. Teraz mam dość ciekawą znajdkę. Kelnia murarska. Jeszcze na targ staroci może iść. Dobra, teraz taki mały, małe, że tak powiem, podsumowanie. Podsumowanie źle, może takie, takie blaszyska wyszły. Takie mniejsze jakieś, uziomy czy coś, tak mi to wygląda. Śrubki, nie śrubki. Płyteczka, to już żeście widzieli. O, tu znowu śrubka, widzicie. Tu wyszła jakaś kapsuła czasu. To mnie przyłapało. Wytargałem to z mułem. Tu widać krachelka. Nie wiem, co będzie w środku. Zobaczymy. Powiem szczerze, że już mnie tak po tym badziewiu plecy bolą, że głowa boli. Ale udało się to wyszarpać. Sprawdzimy, co, co tam pod spodem słychać. Patrzcie, następne takie blaszysko stoi na sztorc. Nie wiem, ja mam metr osiemdziesiąt, to to ma metr trzydzieści, a może i więcej. Powiem szczerze, nie mam siły tego wyciągać. Myślałem, że to jakaś kurde płyteczka czy coś. A to znowu taki gabaryt. Dobra, wyszła jedna łupka, druga łupka, kielnia. I teraz coś na magnesie, żem wykopał. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, ale widzicie ten ślad? Ja żem to od czegoś odkleił. Czyli muszę wrócić do wody i zabagrować jeszcze raz, bo tam coś jeszcze leży. Powiem, tyle zostało z Marcinowego ucha z wiadra. Naładował oczywiście jak wściekły. No i tak się to skończyło. Powiem szczerze, łowienie łowieniem, ale noszenie tego dziadostwa to dopiero jest wyzwanie. Jeden kurs za mną. Tu jak widzicie drugie wiaderko. Łupeczki jeszcze czekają. O, ta się jeszcze moczy.
Amen. Ciężko, ciężko się z tym chodzi, no ale taki urok magnesowania, nie? Co ja tu coś zapomniał? Chyba tak, chyba zapomniałem czegoś obstukać. W tej grudce była obrączka magnesiarza. Dobra, lecę, bo czas pili. Dobra, ja z ostatnim kursem. Jak widzicie, tamte lagi metalu zostały, tutaj też. Czyli w sumie ich jest już pięć. Jak ktoś ma żuka albo inny pojazd i chce się trochę nasmyczyć, to niech się zgłosi. Ja dziękuję bardzo. Jeszcze plecy mi posłużyć muszą. Dobra, ja zabieram, mam tu jakiegoś, jakąś rurę, łupkę, magnes i przeprawić się jeszcze na drugą stronę, a długa droga jeszcze ogólnie do auta. Dobra, jedno wiaderko, nie wiem, czy coś widać. Drugie wiaderko. Trzy łupeczki, jakaś rura. Marcin też ma dwa wiadra z ciężarami, że tak powiem. Widzimy się w domu na jakimś ważeniu. Tak się oto prezentuje wózeczek na miejscu. Dostarczone, wszystko dowiezione. Marcin tam na raty nosi. Dobra, ja lecę po auto. Dobra, jesteśmy w domu, ważymy trzy łupeczki, ważą dwadzieścia cztery kilo. Dobra, pierwsze wiaderko i ta rura, no powiedzmy, że dwadzieścia kilo. czterdzieści cztery, no sześćdziesiąt pięć kilo będzie wszystkiego towaru mojego, teraz od Marcina. Pierwsze wiaderko Marcina, no dwadzieścia dwa kilo. Drugie bez ucha, bo urwane, dwadzieścia pięć kilo.
czterdzieści siedem w sumie.
cztery siedem, a ja miał ile? Już jak się potracił.
dwadzieścia sześć.
Dobra, sześćdziesiąt kilo niech jest. Oczywiście publicznie ukazuję, że przekazuję Marcinowi kubek od Flaminga. Pozdro, Artur.
No dzięki, pozdrawiam.
I co? Złomik jest. Jak widać, piękny, soczysty. Dzięki, Marcin, za połowy.
Dzięki.
I do następnego razu. Cześć.
Cześć.